Siemaneczko, z tej strony FabCio, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Borderlands dwa. Wejdziemy sobie do sklepu. Co to jest za pistolet? Tu też jakiś pistolet. Jakieś pistolety. Dobra, na razie mnie to nie interesuje. Yy, mamy do zrobienia chyba jakąś misję, pozbierania chyba jakiegoś shitu ogólnie. Potrzebujemy wszystkiego, co tylko się da. On jakoś tak chyba wyżej skacze w ogóle, przynajmniej tak mi się wydaje. Ładnie wszedł po drabince. Tak, kasę chować. W tych czasach nie wolno ufać bankom, pamiętajcie. Dobra, tu nic nie ma, ale taki punkt kontrolny. Tam widzę potworki. Zaraz po nie pójdziemy. Użyjmy sobie sprinta. Najpierw mamy gdzieś tutaj się udać. On tu chyba będzie mieszkał czy coś. Maszyny jeszcze użyć nie mogę, ale... No. Co mam zrobić? You have now discovered two fast travel. Aha, czyli mogę teraz po prostu przenosić się między jednym a drugim yy, miejscem. Taki, wiecie, teleport, nie?
Come on, work, curse you! Ah, fecal matter. The bounty board's broken. The systems must be disconnected if they left the sanctuary. I'd planned to post some jobs today. Ah, well, just speak to me instead.
Dobra, no to powiedzmy, że ten, że... Aha, w końcu mamy też shielda, widzę. Yy...
Hello.
Hello.
Shop at five shows.
Czyli nie masz żadnej pracy dla mnie na razie, czy jak to jest w końcu z tobą? Tu możemy się uleczyć i shielda sobie kupić. Patrzcie, dwieście osiemdziesiąt, mnie nie stać. Ten kosztuje? Też dwieście osiemdziesiąt. To są jakieś słabe, ale po sto coś, dużo, dużo. Na razie mnie nie stać. Ole, ja na, nazbieram sobie dużo pieniążków. Dobra, znowu mam tutaj do niego podejść. Przecież przed chwilą u ciebie byłem, złamasie. Nie, no ja nie chcę się teleportować. Czy mam podejść tu? Tu, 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 tu nie, tu nie. Do maszyny nie. Do ziomeczka?
Do you feel you have too many
Nie. Do, o.
Lance and I had a gentleman's agreement in the past. I give him the loot from the bodies Jack ditches in the glacier. He promises not to torture me for hours at a time. Then he does it anyway. But that ends today. We're gonna take him out, steal my ship back, and sail to Sanctuary. Let's go this way.
Nie, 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 nie.
What's gonna happen, Vault Hunter? My first mate, Boom Boom, is gonna kill ya.
A, tu właściwie mogę się pozmieniać. Więc, u, <gasps> patrzcie, jakie fajne. Ale ja tego nie będę mógł użyć. Na przykład chciałbym to. No właśnie, tak myślałem, ale żal. Skiny też są jakieś pewnie fajne, nowe. O, rzeczywiście. Ten na przykład fajny, ten też fajny. Ten też fajny. Dobra, już trudno. Tak, you have found the quick change machine, wiem.
You found a customization station. You can use this to change your appearance and reset your skill points.
Dobrze, tak też zrobimy.
Minions, on the ammo!
O, idę, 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 już nie płacz. Czekaj, tutaj widzę też są jakieś rzeczy, więc cały jeden dolar. I need a dollar, dollar.
Taking down Boom Boom. He's one of the Ripper clan, as in Flash Ripper. I don't have to tell you why they're called that.
Hmm. To access your map, press M. Okej, ziomeczku. M. Widzę, tam się gdzieś muszę dostać, mianowicie w to miejsce. Dobrze, udajmy się.
How's your God, these fuckles suck. How's your day been, buddy? We haven't really talked much since I left you for dead. Hey, can you go freeze to death out there? No, probably not. Bandits will get you first. My day? Been pretty good. Just bought a pony made of diamonds. Yeah, because I'm rich. So, you know, that's cool.
Mhm.
Goodbye.
No, to pięć dolarów mnie właśnie kosztowało, tak? Super, uszczupliłem sobie tylko swój portfel.
Protect me, Squire!
O, no przecież strzelam, żadnych lagów mi tutaj. No. Coś mi spadło przed chwilą, ale... Nie lubię tych walk tutaj z... Aha. No spoko. Second wind, tak. Mhm, on tu ma shielda już w ogóle, widzę, to to będzie lipa jak skurczybyk. Jeszcze mnie lagi chwytają, to już w ogóle. Przejdźmy sobie jakoś inaczej.
Dobra. Oh, fuck you. Ten ma tą zakichaną tarczę. Przydałaby się jakaś dobra broń, nie powiem. Z takim klockiem to... Jezu, jakiego ja mam zeza, czy mi się tak wydaje? Nie, ja mam zeza.
Dead! These are human beings with lives and families and
Ale muza dobra za to.
screw those guys!
Jak mam być szczery, to trochę bym ją nawet chyba przyciszył. Ja nie wiem, czy wy mnie dobrze słyszycie.
I'm really trying to think of a name for that diamond pony I bought. I, I was gonna call it Piss for Brains in honor of you, but that just feels immature. Hey, maybe Butt Stallion? Nah, that's even worse. I tell you what, I'll give it some more thought.
Ty tam nie pyskuj, bo ja i tak po ciebie przyjdę. Czekajcie, w ogóle tak szczerze powiedziawszy, to doszła mi jakaś broń. Tak to mi doszło. Zamiast, no zamiast tego na razie. Wygląda ciekawie. Tu mamy chyba checkpointa. Ej, tutaj coś jest w ogóle, patrzcie, nie czaję. Tu można coś zrobić. Co tu można zrobić? Tu coś jest, o patrzcie. Whatever to Helena Pierce.
We've hijacked the train that runs west.
E, czemu nie?
If all goes well, we should get to Sanctuary in a day's time.
Czekajcie, tu jest gdzieś mapa? Nie ma mapy. Tu była mapa.
Hyperion
Hmm. Hmm.
diverted any troops from New Haven to pursue us, and a sandstorm has devoured their nearest frontier town. We just need... Oh, damn it! Everyone, get away from the windows!
You discovered one of Helena Pierce's audio logs.
Wiecie co?
She was a lieutenant in the Crimson Raiders, the anti-Hyperion resistance. I'd be very interested to know what became of her. If you could find the rest of those audio logs, I would be more than happy to pay you.
Kurde bele. S- Nie wiem, czy ja wziąłem dobry... Dobry pistolet? On ma skurczybyk ten ognisty, nie?
Nie umiem go postrzelić, cholera no. Niech się skurczybyk... Jest, dobra, wychylił się. Dobrze jest. Czyli dobrze, że tu przyszedłem. Coś tutaj ogólnie rzecz biorąc możemy znaleźć ciekawego, nie? Jeszcze nie wiem co, ale... Chociażby kasę. Ogólnie rzecz biorąc, jak grałem pierwszy raz, to ominąłem to miejsce. Jestem pewien na sto procent, od razu poszedłem robić swoje, czyli po prostu checkpoint i siema. No i jak widać, nie był to dobry pomysł. Bo jednak coś tutaj można znaleźć. Kasa. Dobra i tyle. Wiadomo, tutaj się z kasą nie przelewa. Co to, to, to takie było? Use. Ja chyba niedobrze, że ja to use. Nie no, klikam E i nic nie robi. Hmm. Leave gun here, tak? A w środku pusto. Ktoś mnie robi. Nie powiem co. Tam też coś jest, tam też się przejdziemy. Będziemy pomału odkrywać mapę, myślę. No, checkpoint. Wiecie, co to znaczy? Że tu będzie gdzieś przejebka. A, już tam widzę ludzika. W sensie, że wroga, nie? Nie wiem, czy na pewno chcę tutaj wejść, ale... Ustrzelżysz tą puszkę jakoś. U, się nie ma zbytnio za czym schować, widzę. Pozbierajmy, co tutaj się tylko na razie da. Oni może podejdą tu? Będą tacy fajni? What gnido? Tak mnie chciał zrobić. Widzieliście to? Tu by się snajpera przydała, nie powiem, że nie. Chcę tą zasraną puszkę jakoś ustrzelić. No ale nie mam nic z takim porządnym celownikiem. Dobra, bo to nie ma sensu, tylko marnuję amunicję, której i tak tutaj nie ma za dużo.
Dobrze, to mi wyszło nawet teraz. O fuck. Gdzieś tutaj ziomki strzelają. Szybki reload i... Właśnie ja chyba... Kurwa. Dobra. Czekajcie, ja tak chyba, chyba, chyba... Tutaj? Pokażcie mi, czy... Co ma dwadzieścia i tą broń miałem wziąć na te miejsce. Czekajcie, czy ja tą broń wziąłem? Nie, nie mogę. Dlaczego nie mogę jej wziąć? Explosive damage. Ten, ten, ten dwadzieścia dziewięć. Aha, bo trzeba mieć level czwarty. A ja jaki mam level w takim razie? To zróbmy tak. Piszę gdzieś, który ja mam kurde level? Ja nawet teraz szczerze powiedziawszy nie wiem, skill pointsów nie mam. Tu chyba piszę trzeci. Pół levela mi brakuje, no dobra. Dam sobie radę. Dobra. Wszedł mi nawet krytyk. Gdzieś tutaj się chowie ten ziomek. Dobra, upadł. Teraz tu gdzieś jest jeden, tu u góry. Mogę tam jakoś... Poważnie. On się teraz wystraszył, czy mnie uderzył, czy jak? Tego nie podniosę. Mogę tam jakoś do ciebie wbić? Chyba mogę. Ło, poważnie? Tylko tyle? No i wychyl się jeszcze trochę. Bo jak ja cię mam stąd strzelić? O, może tak po prostu. Dobra.
Po, nie pogardziłbym już tym levelem też, szczerze powiedziawszy. Ale coś nie chcą mi go dać. Safety first, e. Jak tam przejść? Wie ktoś może? Wiecie, nie chciałbym upaść tak po prostu, że się jakoś przeczołgam pod tym, a dałoby radę w ogóle kucakiem? Nie ma szans. Tu coś, coś, coś pisało przed chwilą. To. Treasure chest are among the best place to find. Aha, czyli tutaj możemy znaleźć na przykład rare lota, nie? I... F... U, rzeczywiście. O, o. U, trzeci level już mają. Skubane, ciekawe gdzie wbiły. No, wyskakuj. Czekajcie, bo tak w ogóle rzecz biorąc, skoro mam już tą broń, to może coś... Czwarty. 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 Wszystko na czwarty. Czy oni robią mi na złość, czy tylko mi się wydaje? Ja sobie was powybijam pomału. Ciebie w szczególności. I tam się zajmę tym trzecim levelem. O Jezu, jakie ja mam misy. Łodup. Jaki on jest taki mocny. Rzeczywiście elit. Kurde. O. No, dajcie, że już ten czwarty level i z głowy. Tak ogólnie rzecz biorąc, przejdźmy się tu poszukać jeszcze różnych dziwnych rzeczy. O, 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 już dobra. Fuck you. O, fuck. On mnie tak odepchnął, czy ja już sam tak odleciałem? Bo ja tutaj klikam wszystkie przyciski. Co? Ja nic nie trafiłem. Mhm, dobra. Dobrze się zaczyna. On ma chyba piąty level, nie? Ta. O. Skubany miał całe dwa dolary.
Ja nie wiem, czy ja jednak tu chciałem przyjść. No właśnie, o to mi chodziło. To nie był dobry pomysł. Jeszcze nie mam żadnych... Który to jest? No dawaj szybko, szybko. Jeszcze level up mi wszedł. O, to spróbujmy teraz. Po prostu weźmy tak, który ma najlepszy damage? Ta miała trzydzieści sześć. Weźmy ją za tą. Pokażcie. Uff, nie, wróć. Ile ta ma? jedenaście razy siedem, ale tutaj coś nie wchodzi z tej broni za dobrze. Mm, hmm, hmm, hmm. dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia, dwadzieścia dwa, dwadzieścia sześć, dwadzieścia cztery. dwadzieścia sześć, czekajcie, to ja to na razie patrzę na damage, nie? Taki główny rzecz biorąc damage. Tej pompki na razie nie będę w takim razie używał. Nie, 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 nie. O, czekajcie, dwadzieścia cztery. To miałem serio użyć? Ta, to, to, to. Gdzie jest ten cały? O, ty gnoju, widzisz? Fajnie, fajnie. Lubisz to. Ja tam jeszcze wbiję, nie ma to tamto. Tu w ogóle był jakiś... No właśnie, tutaj coś było. Mhm, dobra. Tu się coś świeci, więc też spróbujmy. Amunicję. Idziemy, nie ma to tamto. Pewno coś tu jeszcze będzie. Albo już nie? Serio? Nikogo... Aha, tam jest wyjście. Ogólnie wchodzić tam nie mam zamiaru, ale... Ale chyba z... O, travel można mieć. Tu sobie odblokuję. Łapu, capu, capu, rapu. Tyry, tyry. Idziemy, nie? Idziemy rządzić dalej na dzielni. Skoro już tak bardzo robimy rozpiździel. Ej, tu też jest skrzyneczka, patrzcie. Otwórz się. No, amunicja się akurat przydaje, więc spoko. No. Mi się wydaje, że on w ogóle tak fajnie wysoko skacze, nie? No już. Już nie skoczył. Nie, no to też nie mogę wskoczyć. Ja tam bym chciał do góry wejść, nie? Dziwnie skacze. Czekajcie, tu wskoczę. Hmm. Jak on tam, tam mam wskoczyć niby? Dobra, srał to pies. Jedna skrzynka. Tam miliona to tam na pewno nie znajdę, więc... Fajna jest ta broń. To jeszcze nie wiem, za chwilę się pewnie dowiemy, bo będziemy się strzelać z kimś. Nie chciałbym do tej wody wejść chyba i zdechnąć.
Przejdźmy, zobaczmy, co to jest za domek. Fajnie ten śnieg pada i w tym momencie mamy to na ekranie. Oddaje to klimat. Nic ciekawego. Uch. Dolców tak dużo. Hmm. No okej, nie? Czekajcie, bo ogólnie rzecz biorąc, gdzieś coś możemy iść. Find audiolog. Nie wiem, wracamy się, zrobimy tego questa? Chyba zrobimy, co? Gdzieś w tą stronę. Nie wiem, czy nie będę po prostu musiał tam do tej bazy pierwszej wrócić. Ogólnie tutaj się będziemy też potem strzelać, więc... Jakoś bardzo... Bo... O nie, tylko nie te fruwające. Wow. Czy ja widziałem, czy on pokazał środkowy palec, ale zdążyłem przeładować i... <laughs> To byłoby dobre, szczerze powiedziawszy. Przydałoby się już to auto, ale to jeszcze nie ten czas. Tyk, tyk, tyk. Fajne to jest Jacobs, a to jest Tediore, ja? Tediore. Ogólnie rzecz biorąc, oczywiście jeśli ktoś będzie oglądał moje filmiki, to piszcie mi w komentarzu, jeśli wiecie, na przykład graliście w tą grę i, i jakie uzbrojenie dla tej postaci jest najlepsze. I ogólnie rzecz biorąc, zawsze brałem to, co miało jakieś, no, dobre statystyki i, i wydaje mi się, że to nie był dobry pomysł, kiedy to robiłem.
Hey, everybody. How are you? Jack here.
What is the meaning of this?
Uh, I'm sorry, what was your name?
Pierce.
Well, Miss Pierce, and please don't tell me it's Missus Pierce and break my heart, this train doesn't belong to you, so why don't you turn around and face me, okay?
This train was commandeered legally under the...
Holy nutballs! <laughs> What happened to your freaking face?
Dobra, find next audiolog. Jeszcze, aha, patrzcie, akurat tutaj, więc mogłem stąd nie wyskakiwać. Założymy się, że on będzie gdzieś na górze. Jestem tego pewien, bo to była ta tutaj drabina. Jeśli nie tu, nie tu. No, o, myślałem, że spadnę.
Okay, how about this? Lady, I don't even know what to call you. You tell me why you look like you headbutted a belt sander, and I'll let all you go right now.
My husband gave me a scant pearl ring. The pearl released hunger-inducing pheromones.
Oh, you know what? <clears throat> I am so sorry. I, I just, forgive me. What, where's your husband now?
He's dead.
That is a heartbreaker. But you got something in common with him now, at least.
Jeszcze jeden. Dobra, skończmy tego questa, może akurat coś tam fajnego się dostanie. Ogólnie rzecz biorąc, sorry, że tak wiecie ten, ale patrzcie, jaki fajny to jest, jaki piękny widok. Pomimo, że to jest gra, która jest taka no typowo, nie wiem, takie anime, nie? Znaczy anime, no w sensie, że jest to taka kreskówkowa grafa. Aha, po prostu mam open zrobić.
Oh, oh, crap. See your head? <laughs> It was like, oh my God. We'll help kill these savages. Understood. Handsome Jack killed her, did he? Shame. A real shame.
Please return the echoes to me whenever you are capable of doing so.
Idziemy do niego. Oddajemy mu questa. Teraz mogę wybrać to albo to. W tym momencie obydwie są żałosne. Ale ta ma osiem procent do crita, a ta nie ma nic. Daję, weźmy po prostu tą, ale ja i tak jej używać nie będę. Quest zrobiony i bardzo mnie to cieszy. Jakaś tam misja zrobiona. Też spoko. Cieszy mnie to również bardzo, bardzo. Zeskoczmy se tu. I póki jeszcze mamy, no tak myślę, po pół godziny będę nagrywał każdy odcinek. Jest prawie dwudziesta szósta minuta, więc może jeszcze na jakąś akcję się załapiemy. Chyba że po prostu podejdę pod tą drugą lokację i zakończymy odcinek i będziemy się widzieć w następnym. Też wydaje mi się, że to nie głupi pomysł z tego powodu, że tutaj jest potem dużo, dużo, dużo strzelania i, i dlatego tutaj sobie staniemy. Mam nadzieję, że się podobało. Lajki, suby, komentarze mile widziane. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia i cześć!